No, bo ja mam dwadzieścia cztery tony i tak patrzę, mówię, czy to już moje słabnie, kurde, bo mówię, zaraz zastanowi, tam hamuję lekko.
Ło, zaboksował.
No ale tylko wiesz, czterysta osiemdziesiąt koni to też nie ma co wymagać, nie? Jakby było siedemset, to problemu by nie było. Reguluj, reguluj.
No i nie podjedziemy. Ale to jest najlepsze. Mamy początek lata. A zobaczcie, co on robi. Ja nie mogę w lecie podjechać pod górkę. O kurde, ten mi tutaj staje. A ja mi tu koła boksują. Szóstka. O to ładnie. Ha, ale jaja. No nie mogę podjechać w lecie kuźwa pod górkę. No ten mi ucieka, no patrzcie. Ale na pusto katastrofa. Ja cię kręcę, nie? Opony katastrofa, nie? Zero przyczepności.
Początek lata mamy, nie? To nie zima, początek lata. dwudziesty pierwszy zero szósty.
Mobile mam nowe pasy z klamrami do ciężarówek i nowe sprzedam.
O, teraz Górecki, też trzeba uważać. No nic, dobra. Trzeba trzymać dalej kierownicę.